Jedyny w stu procentach skuteczny sposób ochrony mózgu to nie brać używek. No proste. Ale wiemy, że imprezowanie rządzi się swoimi prawami i nie żyjemy w bajce. Na szczęście nauka daje nam narzędzia, które pomagają chronić mózg i minimalizować skutki uboczne imprezowania. Jak? Wiadomo, dieta, regeneracja i suplementacja. I właśnie suplementacją się teraz zajmiemy. I tutaj z pomocą przychodzi After Rave, czyli suplement, który stworzyliśmy dla tych, którzy chcą imprezować mądrzej. To kompleks jedenastu składników, które wspomagają organizm po imprezie. Co jest w składzie? Jest L-tryptofan, prekursor serotoniny, wspiera nastrój po imprezie. Jest alkar, który poprawia krążenie, chroni neurony i redukuje stres oksydacyjny. L-teanina, która działa neuroprotekcyjnie, wspiera pamięć, no i koncentrację. Jest też A L A, czyli potężny antyoksydant, chroni neurony przed toksynami. I witamina B jeden, która niezbędna jest w metabolizmie alkoholu i naprawdę pomaga na kaca. Ogólnie składników jest jedenaście. Wszystkie znajdziesz w After Rave, więc nie potrzebujesz kupować żadnych innych suplementów. Pamiętaj, wiedza buduje bezpieczeństwo. Zapisz i zaobserwuj po więcej wiedzy o odpowiedzialnym imprezowaniu, a więcej info o After Rave masz w bio.